Witam, Bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować takiego oto GTR-a 1400. Jest to modelowo, rocznikowo 2008 rok. Motocykl znam od 3 lat. Sam go kiedyś tam sprowadzałem i 3 lata temu był u mnie na dużym serwisie. Były robione zawory, no cały serwis silnika, wszystko było robione, zawieszenia, oleje, płyny, wszystko wtedy. Pod tym ma przejechano około 10 tysięcy kilometrów po tym całym serwisie. Tak, motocykl cały w oryginale, 100% bezwypadkowym jest motocyklem. Nic tu nie było kombinowane, modzone, nic takich rzeczy. Z akcesorii, jak widać, jest duża turystyczna szyba wrzucona. Oponki, przód Michelin 5 GT. Motocykl kosmetycznie niestety ma jakieś takie skazy. Pokażę wszystko co jak. Jest duży centralny kufer. Jest akcesoryjna żelowa kanapa, naprawdę bardzo wygodna. To się prezentuje. Są podwyższenia kierownicy. Jak powiedziałem, motocykl mechaniczno-technicznie naprawdę bardzo fajnym stanie. Wizualnie, tak jak gdzieś tam widać, no taki jaki jest, już inny nie będzie po prostu. Przebieg obecny 77 tysięcy kilometrów. Silniczek naprawdę chodzi bardzo ładnie. Jak powiedziałem, mechanicznie, technicznie motocykl w super stanie. Wizualnie niestety jakieś tam drobnej kosmetyki wymaga. Jest zarejestrowany w kraju, poopłacany, można śmiało wsiadać i jeździć. Tylnia oponka również fajna, jeszcze nadaje się do jazdy. Hamulce, wszystko również ok. Z rzeczy jeszcze takich właśnie na minus. Ktoś uszkodził lewy zamek kufra. Trzyma się dobrze, wszystko jest ok, ale nie można zabezpieczyć. Mówię o tym otwarcie, nie ukrywam. Taki motocykl wystawiam, taki sprzedaję, dlatego też cena za ten motocykl będzie naprawdę bardzo atrakcyjna. Jest też, jak widać, przedłużenie przedniego błotnika z tyłu. Osłona przed chłodnicą. Także jeżeli ktoś szuka fajnego mechanicznie, technicznie GTR-a, ale wizualnie, kosmetycznie do jakichś tam poprawek, ale za to bardzo rozsądnych pieniążkach, także jak najbardziej zapraszam.